Jesteś! Wracaj szybko do swojego dzieciaka!
Nie zwlekajmy, bracie. Wracajmy z sercem prosto do Midgardu. Twój ojciec to Zeus. W końcu to wszystko rozumiem. Kto by się spodziewał, że dyndam sobie u pasa ducha Sparty?
Nie nazywaj mnie tak, głowo.
Nie zrozum mnie źle, bracie. Z tego co wiem, Panteon sam się o to prosił. Mimo wszystko to niemałe zaskoczenie. Nie znosisz bogów, ale całkiem sporo cię z nimi łączy, prawda?
Nie wolno mówić o tym chłopcu. On nie może się dowiedzieć.
Bzdura, bracie, z całym szacunkiem. Musi się dowiedzieć. Nie znając prawdy, nie pozna siebie. Dobra, rozumiem. Nienawidzisz bogów, wszystkich bez wyjątku, nieprzypadkowo włączając i ciebie, a także twojego syna. Nie rozumiesz? On to wyczuwa. Nie ma wpływu na to, kim jest. Nic nawet nie poradzi, bo nie raczyłeś powiedzieć mu prawdy. To wszystko się ze sobą wiąże.
Zabraniam ci o tym mówić.
W porządku.
Ej, kojarzysz tamten skrót między światami? Ulepszyłem go. Albo żem go popsuł.
Jest nam potrzebny.
Przecież wiem. Słuchaj, capnąłem kilka haustów wichrów Hel, co by nie był tylko jednostronny. Teraz możesz podróżować tam i nazad. Jakże mnie skiepścił.
No to chodźmy do Frei.
Doskonała myśl, bracie.
Być może napotkasz jakieś dziwy, ale dasz radę.
No idź, bracie. No panowie, wy to umiecie podróżować. Tego nie było w planie. Ale nic to. Wspomniał o dziwach.
Śpieszmy się. Serce.
Masz je.
Tak.
Grzbietem dłoni.
Wciąż jest chory.
Mogę zbić gorączkę, ale by wyzdrowiał...
Musi poznać prawdę o swym pochodzeniu.
Tak.
To nie takie proste.
Pomóż mi go podnieść. Mówiłam ci, że też mam syna. Bardzo dawno go nie widziałam. Gdy się urodził, runy przepowiedziały mu śmierć. Dziecko w moich ramionach było takie małe i bezbronne. Wiedziałam, że zrobię wszystko, by je chronić. Bez względu na cenę. Oczywiście wszystko to zrobiłam dla siebie. Moje pragnienia i obawy stały się ważniejsze niż on. I nie dojrzałam jego pogardy, dopóki nie było za późno. Nie popełniaj mojego błędu. Uwierz w syna. Wiem, że prawda jest trudna. Jak wszystko, gdy chodzi o twoje dziecko.
To przekleństwo. Chłopiec jest przeklęty.
Nie odchodź beze mnie.
Nie odejdę.
Czuję się lepiej.
Widzę. Czy może dalej podróżować?
Na razie tak.
To się nie powtórzy. Obiecuję.
Dopilnuj, żeby tak było. Freya, nie zapomnę o tym.
Dzięki.
To zasługa twojego ojca. Zostań jeszcze, odpocznij.
Dość już pomogłaś.
Wiedz, że zawsze jesteście tu mile widziani.
To Vanaheim, prawda? Wybacz. Musimy iść.
No dobrze. Zanim Modi nieuprzejmie nam przerwał, mieliśmy zacząć zwiedzanie skarbca Tyra.
Tak, i znaleźć czarną runę. Chłopcze, znasz dalszą drogę?
E, no nie wiem.
Pewnie, że wiesz. Znajdźmy łódź.
Niech będzie. Poszukajmy łodzi.
No dobrze. A widzisz? Łódź jest na brzegu. Ktoś faktycznie wezwał węża. Nie, coś nie tak.
Wsiadaj, wyciągnę ją. Ucichłeś. Nie czujesz się lepiej? Hmm?
Chyba.
Wiem, że słyszałeś moją rozmowę z Freją. Myślisz, że rozumiesz, ale się mylisz. Czemu nic nie mówisz?
Jestem przeklęty, tak? Jestem słaby, bo nie jestem jak ty. Nigdy nie byłem taki, jak chciałeś. Ale po tym wszystkim myślałem, że będzie inaczej.
Nie wiesz wszystkiego, chłopcze.
Nie. Ale teraz przynajmniej znam prawdę.
Prawdę? Prawda. Jestem Bogiem, chłopcze. Z innej krainy, daleko stąd. Gdy tu przybyłem, postanowiłem żyć jak człowiek. Ale tak naprawdę urodziłem się Bogiem. I ty również. Chłopcze, nie masz nic do powiedzenia?
Um, czy mogę zmienić się w zwierzę?
Czy możesz zmienić się? Nie. Nie, nie wydaje mi się.
Jestem Bogiem. Mama wiedziała? Też była boginią?
Nie. Była śmiertelniczką, ale znała prawdę.
Jestem Bogiem. Czemu dopiero teraz mi to mówisz?
Chciałem ci tego oszczędzić. Bycie Bogiem bywa nieustającym pasmem bólu i smutku. Nasze przekleństwo. Hm.
Co dokładnie potrafię robić? Mogę latać? Być niewidzialnym? Nie. Czuję się jak Bóg.
Nie wiem, jakimi mocami dysponujesz, ale z czasem dowiemy się.
A może mógłbym zmienić się w wilka?
Możesz spróbować mnie zaskoczyć.
To dlatego słyszę czasem głosy? Ty na pewno nigdy ich nie słyszałeś?
Nie.